Witajcie, moi drodzy, w filmie poświęconym zakupom, znaczy no moim zakupom na Temu. Na początku muszę się przyznać, że nie chciałam nagrywać tego filmu, bo każdy, kto robi zakupy, zamawia coś na Temu, to wie, że tam jest absolutnie wszystko. Wszystko tam można znaleźć. Ale później sobie pomyślałam, hello, jak ja robiłam zakupy, to robiłam je w ciemno tak naprawdę. Czytałam tam recenzje, ale wiecie, jak z tymi recenzjami różnie bywa. Więc doszłam do wniosku, że nagram film, który jak najbardziej pokaże to, co ja bym chciała zobaczyć, zanim zrobię zakupy na Temu. Więc tak, zaczynam.
To jest bardzo.
Bardzo dużo rzeczy, w sensie ciuchów i też dużo pierdół. Więc zacznę może od ciuchów. Ja kupiłam sobie parę bluzek do pracy. Wiecie, ja lubię w pracy mieć takie bardzo duże, swobodne ciuchy. Więc zamówiłam sobie taką bluzeczkę. Bluzeczka jest przepiękna, aczkolwiek właśnie to jest materiał taki typowy, jak ja miałam 11 lat, mniej więcej, to właśnie ten materiał wszedł w taki obieg, że kupowało się te ciuchy dzieciom. One nie do końca są fajne, bo one właśnie są takie, wydaje mi się, nie przepuszczają powietrza, takie jest takie, ale ogólnie kolor i design jest super, więc spoko. Następna rzecz to sukienka. Jeżeli uda mi się, będę wstawiała Wam tutaj ceny, jak mi się uda wszystko znaleźć, ale wiecie, że z cenami bywa różnie. Dzisiaj na jedno jest promocja, na jutro jest druga, inna. Taka sukieneczka, słuchajcie, na ramionka. Pięknie wygląda w kamerze, ładniej niż na żywo. Tutaj też jest taki ten materiał, wiecie, sztuczny, no ale ona była tania, bo ona około 3 dychy kosztowała, więc spoko. Następna bluzka i ta już jest z lepszego materiału i wygląda tak, też do pracy, fioletowa, przepiękna bluzeczka. Jeżeli chodzi o bluzki, ja nie inwestowałam w bluzki dużo pieniędzy, w sensie one są tam, chyba jedna była za 3 dychy, albo 4,36, bo nie wiedziałam, czy warto. Ta mi się strasznie podoba, bo to jest taka Harry Potter. Sarkazm because Avada Kedavra is illegal, także spoko. Lubię Harry'ego Pottera, Nie chodziłabym z, wiecie, nie chodziłabym z twarzą Harry'ego Pottera na piersi, ale takie rzeczy są jak najbardziej w moim stylu, także spoko. Jeszcze jedną mam bluzkę z Harry'ego Pottera, czerwoną, z tymi okularami Więc też piękna. I też materiał jest świetny. Te z Harrym Potterem mają świetny materiał. Rozmiarówki różne. Nawet mam 5XL, bo bardzo, bardzo chciałam mieć bardzo, bardzo luźną. Ona jest naprawdę duża. To jest naprawdę duża bluzka. Białą bluzeczkę i ona jest już z takiego lepszego materiału. Ono się nadaje jak taka bawełna, ale no nie wiem, nie czytałam składu, spodobał mi się krój, więc ją wzięłam. Takie fajne ma rękawki tutaj tak lekko podwijane jakby, także spoko. Słuchajcie, ciuchów, jeszcze dwa ciuchy mam. Jeszcze jedna bluzeczka. O taka, w tym stylu, trochę jakby ala ciążowa, bo ten, ale inaczej jest szyta, w sensie ciążowe mają trochę niżej ten pasek, więc taka bluzeczka też bardzo mi się podoba, do leginsów jak znalazł. I taką sukienkę wzięłam, strasznie śmierdzi chemią, więc przed założeniem na pewno wyląduje w pralce, więc dlatego też chciałam nagrać Wam ten film, żebym mogła właśnie wyprać te wszystkie rzeczy, zanim je zacznę używać. Taka sukieneczka, ona przepięknie się mieni. Będzie taka do kolana, max. Taka piękna, jest troszeczkę przezroczysta, no ale to taki materiał. Bardzo, bardzo, bardzo ładna kiecka. Pięknie się mieni. Śmiejemy się ze mnie. Ja w ogóle nie pomyślałam o tym, że zrobiłam tego w takiej ilości, to po pierwsze, a po drugie i przede wszystkim, właśnie wszystkie rzeczy są zapakowane w takie ładne woreczki. Zrobiłam zamówienie na skarpetki. Skarpetek się bałam najbardziej. One nie były drogie, umówmy się, ale no jak nie są już dobre na twoją stopę, no to no szkoda kasy nawet tych 6-8 zł, więc wiecie. Takie wzięłam i ogólnie chciałam powiedzieć, że wszystkie te skarpetki, które ja mam, są świetne, bardzo się nadają, bardzo się rozciągają, są idealne. Zobaczcie, one się naprawdę, naprawdę rozciągają. O, i dziurę zrobiłam. <gasps> Oczko poszło. No, tego się nie spodziewałam. Chciałam być miła i kochana i pokazać Wam, że się nadają. No nadają się, nadają się. Te się nadają, te to już w ogóle, to jest, słuchajcie, full. To też jest full. I te też są super. I już pokażę Wam wzory, jakie są na tych skarpetkach. Specjalnie z bliska chciałam Wam nagrać, żeby Wam pokazać, w jaki sposób one wyglądają. No kurczę, szkoda mi tej skarpeteczki, co mi oczko poszło, najładniejsze były. No nic, widocznie nie dane mi w nich łazić.
No, także skarpetki są perfekto. Ja uważam, że ten zakup to zakup życia, bo ceny skarpetek są naprawdę niewielkie w porównaniu do tych naszych, w porównaniu do tych naszych polskich, sorry.
Się nawet nie
Dobra. Następną rzeczą, jaką ja kupiłam, jest opaska na Halloween, to znaczy na jesień. Ja ją kupiłam po prostu na jesień, żeby właśnie jak będę robiła sobie makijaż albo będę nagrywała dla Was coś, to wtedy będę używała opaski Halloween. Bardzo ładnie wygląda. Ma takie żywe kolory, także spoko. Tutaj mam następną rzeczą są naklejki na szybę. I one są tak fajnie zawinięte. I mają takie ładne, żywe kolory. Naprawdę mają piękny kolor. I właśnie fajne są, bo nie zostawiają żadnego kleju na szybie. I no na jesień do kuchni, żeby w kuchni też coś tam jesiennego było. W ogóle miałam tutaj Wam tego nie pokazywać, ze względu na to, że jesienne jakby zakupy, taki jesienny haul chciałam zrobić osobno we wrześniu, październiku, ale no i tutaj mam pierwszą poszewkę, pierwszą, ponieważ w tym zamówieniu jest jedyną poszewką, ale nie pierwszą w ogóle do jesieni. Także z takimi ładnymi liściami, takie piękne kolory. Jakość materiału też już Wam pokazuję, także tak to się wszystko pięknie prezentuje. Naprawdę spoko, spoko produkt. Kupiłam też, nabyłam drogą kupna również girlandę z liści jesiennych. Jest zawinięta, niestety trzeba będzie to jakoś wyprostować. Na pewno będzie dosyć trudno to zrobić, ale wygląda w taki sposób i naprawdę ładne, żywe kolory, także wszystko jest bardzo fajnej jakości. Syn sobie wybrał piórnik. Umówmy się, to nie jest jakaś wybitna jakość produktu, aczkolwiek chodzi o sam wygląd, bo wygląd jest świetny. No i teraz najlepsze jest to, co jest w środku, a w środku są wnętrzności takiej wyskrobanej ryby. Fajne jest to, że ten ogon jest nadal piórnikiem, jakby Wam to pokazać. O. Ten ogon jest nadal piórnikiem, także o, widzicie? Nadal można wsadzić tutaj jakąś długą linijkę, albo wcisnąć tam nożyczki, albo klej i nie zajmuje tutaj dużo miejsca, więc to akurat jest fajne i przemyślane i właśnie taki piórnik Będzie fajnie służył jako taki piórnik zastępczy do teczki, która zostaje w szkole, w szafce, także spoko. Następna rzecz, gumki. Gumki do włosów. Ja kupiłam takie gumki. Nie jestem specjalnie z nich zadowolona, ponieważ one są małe. Ale one są małe, ale one po prostu, patrzcie, na głowę mi wejdą. To jest szok. Jestem w szoku. Nie wiem, czy to było widać. Wezmę jasną. Widać to było? <laughs> Mam nadzieję, że tak. To po prostu jest takie elastyczne. Ja nie wiem, z czego oni to robią, ale niech robią, niech robią. Włosy na pewno trzymać będzie. A nie musiałam, nie powstrzymałam się. Kupiłam pędzle, które są wyjątkowe, piękne i bardzo, bardzo ładne. Mają bardzo ładne włosie. To akurat tutaj gdzieś mi się zagięło. Widać, ono było, o, widać, że się tutaj wygięło, ale to nic. To akurat nic. Ładny taki ścięty kształt. Włoski są mieszane i one mają taki fajny, no super są te pędzelki. Nie były drogie, więc stwierdziłam, że skuszę się. Ja poprzednie pędzelki miałam z Shein, a teraz postawiłam na temu, więc no, robiłam zakupy, więc przy okazji wrzuciłam takie, one nie były drogie, więc mówię, a spróbujemy. Taki ołówek. Ja myślałam, że to jest fajna rzecz, bo ogólnie, no nie, o kurde, nie chciałam Wam pokazać, bo fajna niby rzecz, to tamto, sramto, ale myślałam, że tu wkłady jakieś będą zastępcze. Tu jest pusto, tu nie ma nic. Czyli tylko płacimy tak jakby za ten plastik i za ten rysik. Chyba że ten rysik jest, nie wiem, nie wypisuje się, bo tego jeszcze nie wiem, także to się wszystko się okaże w trakcie używania. Kupiłam takie kolczyki na jesień, słuchajcie. Pierwszy raz w życiu kupiłam coś takiego. Kupiłam kolczyki jesienne, liście klonu. Bardzo mi się spodobały, rzuciły mi się od razu w oczy, więc je zakupiłam. I tu mam, bo tu mam jeszcze inne. Tu nie mogę się rozwodzić za bardzo, bo tu mam rzeczy do kalendarza i nie mogę o tym głośno mówić. Tu jest takie cudo. Takie coś. Takie coś. Takie.
I takie. I to Wam pokazuję z bliska. Widzicie, i widzicie, i widzicie. I ja bym się porąbało mi się. No i teraz tak, przez omyłkę zamówiłam dwa razy tą samą bluzkę. Chyba bodajże nawet w tej samej cenie. I wygląda tak. Jest bardzo ładna. Jest na jedno ramię. Ona będzie tak leżała, tak wiecie, tak na ukos. Ale patrzcie. Ta jest wykończona w taki sposób. No i pomyliłam się. Druga jest identyczna i jest wykończona w taki sposób. Widać to? Ta jest taka, a ta jest taka. Jeszcze w porównaniu jedna obok siebie. Dwie obok siebie bluzki. Widzicie? Materiał jest spoko. Ta jest bardziej prześwitująca. Nie wiem, czy to widać. Tak. A ta druga jest dużo bardziej grubsza, także ta się już nada na jesień, jesień taka typowa. Więc spoko, niech tu wiszą. I najbardziej wyczekiwana rzecz, czyli koce. Koce z temu. Koc wygląda tak. Ale on jest... Czy to widać? On jest taki i tu ma koniec. Nie wiem, dlaczego zamówiłam 100 na 70. Także Luśka będzie miała piękny jesienny kocyk. Bo jak go złożę, to akurat dla niej taka leżanka będzie. Ogólnie kolory są przepiękne i na pewno kupię ten koc w dużym rozmiarze. Na 100% w ogóle nikt mi nie powie, że nie. Doskonałej jakości jest taki, słuchajcie, no Pepco to się chowa po prostu, jeżeli chodzi o to. Wiadomo, wszystko przed użyciem przepiorę, oprócz chyba skarpetek. No tak myślę, no bo to bez sensu. Także tak wygląda moje pierwsze zamówienie z Temu. Mam nadzieję, że ten film jakoś Wam rozjaśni, otworzy oczy albo przekona do zakupu niektórych rzeczy, albo też zniechęci do zakupu niektórych rzeczy. No bo różnie to bywa, niektórzy oczekują czegoś więcej od produktu. Więc tak, no dobra. Trzymajcie się ciepło, buziaki i do następnego. Bye!